Dzień dobry bardzo. Poniedziałek, dwudziesty ósmy dzień września. Wojciech Mochocki, kolarz zdobywca, wita wszystkich z majestatu boskiego piękna. Proszę spojrzeć, jak cudownie. W tej chwili jestem na zjazdach, ale jeszcze tylko chwilę. Za chwilę Passo di Mendola. Niezbyt wysoko usytuowana, tysiąc trzysta sześćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza, jednak bardzo wymagająca to przełęcz będzie. Pamiętna dla mnie z, z czasu mojej wyprawy na Giro d'Italia. Takie oto malownicze widoki, mnóstwo plantacji. Właśnie zerwałem sobie jabłuszko. Myślę, że się nikt nie pogniewa. Trzeba się doenergetyzować przed taką stromizną, która już za dziesięć kilometrów się rozpocznie. Piękna pogoda, niemal bezchmurne niebo. Poruszał się będę tę drogą. A tu proszę spojrzeć. Cudowne to widoki. Co dopiero się będzie działo w samej Cortinie dnia jutrzejszego. Aż miło pomyśleć i zwizualizować to sobie. Dziękuję.